Duże przestrzenie możemy zaaranżować na naprawdę wiele sposobów. Jednak kiedy chcemy wydzielić kawałek miejsca na takiej powierzchni, to wcale nie musimy budować topornej ściany. Zobaczcie, co mam na myśli. A potrzebować będziemy listewki w dwóch rozmiarach, klej do drewna, białą farbę i naprawdę dużo sznurka. Zaczynam od narysowania linii na środku listwy i od zaznaczenia miejsc na sznurki. Następnie robię otwory, przewiercając dwie listwy naraz. Teraz docinam listewki, które będą bokami mojej konstrukcji. Całe drewno szlifuję i maluję na biały kolor. Po wyschnięciu farby ustawiam listwy w odpowiedniej odległości i mocuję wcześniej docięte kawałki sznurka. Pozostało tylko przykleić boczne listewki i całość zamocować zarówno do sufitu, jak i podłogi. Stworzenie takiej delikatnej ścianki na otwartej przestrzeni daje nam naprawdę fajne i klimatyczne miejsce, gdzie przykładowo możemy uraczyć się kawką.